Dzień dobry, witajcie kochani, z tej strony Ewelina, witam się z Wami serdecznie, bez zbędnego gadania. Dzisiaj zabieram Was do Kik. Nie byłam wiele lat, słuchajcie, nawet nie wiem jak dawno temu byłam w Kik, więc jestem bardzo ciekawa, co tam ogólnie jest. Dziewczyny sobie zachwalają Kika, więc chodźcie, chodźcie, ja zapraszam Was do środka.
Nightmares creep while you and me repeat.
Od wejścia już byłam zaskoczona właśnie cenami tutaj tych bluzeczek na ramionczkach. No i spójrzcie, spójrzcie <laughs> sami, 10 zł, więc cena jak najbardziej tutaj ok, jeżeli ktoś coś takiego potrzebuje, taką zwykłą bluzeczkę. I spójrzcie w ilu, w ilu różnych kolorach, także naprawdę wybór przeogromny. Na plus to jeszcze chciałabym wspomnieć, że ta rozmiarówka tutaj mnie zaskoczyła pozytywnie, ponieważ od takich naprawdę małych rozmiarów można znaleźć ubrania po naprawdę duże już takie rozmiary, więc każda dziewczyna znajdzie coś dla siebie. A tutaj katana, zobaczcie, 30 zł, więc cena fajna. Za 15 zł, zobaczcie dziewczynki, rewelacyjne getry. I mi te getry, ojej, Wiola, jak to oglądasz, moja siostra, no to po prostu, <laughs> słuchajcie, myśmy miały takie getry. Ja miałam takie getry, to był rok chyba 93. No i po prostu tak, cena się zgadza, 15 zł, słuchajcie, mama nam przywiozła takie getry, kiedyś była w Niemczech i nam przywiozła, więc tak samo one wyglądały właśnie wykończone koronką tutaj przy kostce były. Oczywiście, jak to ja i Wy już mnie dobrze znacie, że Makła po prostu chce jak najwięcej Wam tego wszystkiego pokazać, więc ja przelatuję przez sklepy niczym burza i tak szukam, szukam takich, wiecie, fajnych perełek, fajnych rzeczy, które mogę Wam tutaj właśnie pokazać. A teraz takie spodnie i takie, można by powiedzieć, podomowe, przydomowe spodnie. O, widzicie, rozmiar 40, więc tutaj akurat taki wzięłam. No ale to są takie, wiecie, no właśnie, takie spodnie do polatania. Więc jeżeli któraś potrzebuje, to właśnie takie spodnie są w Kik.
Jakaś też biżuteria była, były też okulary przeciwsłoneczne. O, tutaj na przykład widzicie pierścionki, też poprzeceniane pierścionki, ale no bardzo fajnie też to wyglądało. Nie wiem, nie miałam, słuchajcie, nic tutaj z Kik, więc nie mogę wypowiadać się, ale jeżeli któraś miała, to ja jak zwykle zapraszam Was, dziewczyny, do komentowania i no podzielcie się tutaj Waszą opinią na temat tego towaru tutaj, który jest i czy lubicie ogólnie, czy lubicie też tutaj zaglądać. A teraz Wam pokazuję taką kurtkę, katankę, tylko inaczej tutaj przy szyi wykończoną, bo zamiast kołnierzyka mamy tutaj, o widzicie, takie perełki i 90 zł, także oj, dość drogo jak na ten sklep, bo tutaj już przywykliśmy do innych cen. I spodnie za 30 zł, tutaj widzieliśmy w większym rozmiarze.
Nightmares creep while you and me repeat.
Uważam też, że asortyment tutaj jest dla pań w różnym wieku, że właśnie i w różnym rozmiarze, także myślę, że każda coś tam by sobie znalazła. Jakbyśmy chciały, słuchajcie, na upartego, to myślę, że tutaj by coś dało się fajnego też złowić, wyłowić. No każda z nas jest inna, mamy różne gusta, więc wiadomo. No ale ja mówię, wiem, że dziewczyny bardzo lubią chodzić do Kik i często właśnie też były zapytania, czy kiedyś będę w tym sklepie, więc jestem. I jeżeli byście chcieli właśnie takie przeglądy też z Kik, to dajcie mi znaki, bo mogę być też częściej również w tym sklepie. Dzisiaj pomyślałam sobie, że takie wyzwanie Wam tutaj postawię, że jeżeli jesteście tutaj u mnie na kanale i jesteś akurat w tym momencie tego filmu, to jeżeli możesz, to zostaw tutaj znak po sobie, na przykład serduszko, jakieś kolorowe serduszko zostaw i ja będę wiedziała, że właśnie jesteś w tej minucie filmu, że jesteś w piątej minucie filmu razem ze mną. Będę bardzo, bardzo zadowolona i uśmiechnięta, jeżeli zobaczę właśnie od Ciebie takie serduszko, także czekam. A jeżeli jesteś tajnym, cichym widzem, to zostaw chociaż lajka.
Również i bielizna tutaj jest. No, ogólnie asortyment bardzo, bardzo szeroki. Teraz wejdziemy, słuchajcie, na zupełnie inny dział, także wyskakujemy z tych ciuchów powoli. O, jeszcze tylko tutaj Wam coś fajnego pokazuję, bo jak wiecie, ja uwielbiam. Bardzo lubię, bardzo lubię ładną bieliznę, tutaj też koszulki do spania, takie po prostu, no, dla mnie musi coś takiego być i uważam, że każda z nas, dziewczyny, powinna właśnie, no, dbać o siebie też właśnie pod takim względem, rozpieszczać się i nawet sobie coś fajnego właśnie kupić, nawet do spania. Tymczasem wchodzimy tutaj na ten drugi dział, taki, o, zobaczcie, dekoracyjny i tutaj różne fajne rzeczy będą. Nie wszystkie będę mówiła Wam głosowo, cenowo, ale no, jak będę mogła, tutaj 60 zł, to akurat Wam mówię, ale Wy doskonale widzicie. I taka jakby misa z drewna, to było tak ciężkie, tak ciężkie, ale bardzo ładnie wykonane. Aczkolwiek cena trochę, wiecie, jest wysoka, no ale wykonanie bardzo fajne. A teraz takie fajne tacki, 45 zł, bardzo ładnie wykonane, świetnie wykonane, ładnie to wyglądało, a to ja i uśmiecham się do Was jak zawsze od serducha. Tutaj taka druga tacka, zobaczcie cenę, 30 zł i często właśnie perfumy, dziewczyny perfumy na nich trzymają na tych tackach, to fajnie wygląda, takie lusterko, to się odbija, także tutaj to możemy kupić. Bardzo ładne też takie dzbanki, wazoniki, ładnie wykonane. O, tutaj cena, widzicie, tak jakoś te ceny, no, nie za bardzo było widać, ale widzicie, 25 zł. Tutaj Wam pokazuję, że naprawdę, naprawdę fajnie to wyglądało, więc też jest taka opcja, żeby sobie kupić taki wazonik. No i tak sobie widzicie, przystanęłam teraz przy tych kuferkach. Takie oto kuferki. Wiem, że niektóre z Was lubią takie rzeczy, więc też i coś takiego Wam pokazuję. No i oczywiście wędrujemy dalej i zaglądamy, co tu jeszcze jest ciekawego. A jest, jak widzicie, ten asortyment naprawdę spory. Nawet tutaj jakieś akcesoria do włosów, szczotki. O, a tutaj szczotki już inne do zamiatania. Tak, razem z takimi szufelkami. No i ja znowu tutaj zaglądam, tak, uśmiecham się do Was. I lustro. Lustro bardzo fajne i też w dobrej cenie.
Sprzętu jakiegoś, tutaj jakieś plastikowe coś. Ktoś ma pomysł? Podpowiedzcie mi, co to plastikowe tam było. I teraz bardzo fajna sprawa, fajne urządzenie, 120 zł, taki grill. No, ładnie to wygląda, bardzo fajne. A tutaj <laughs> kubeczki, no nie byłabym sobą, gdybym oczywiście też i tutaj nie spojrzała, nie zajrzała, 20 zł. Bardzo dużo różnych kubków, także no, każdy znajdzie coś tam dla siebie i myślę, że jakiś kubeczek, gdyby się chciało, tutaj na pewno by się wyłowiło jakieś cudeńko. Talerzyki, miseczki, takie o, widzicie, podłużne w prostokącie, to mi się bardzo, bardzo spodobało, 20 zł, także tutaj można sobie wystawić różne fajne rzeczy. No, śliczne, śliczne, ładnie wykonane, także rozmaite też talerzyki, różne kształty, formy.
My heart afire, heart on fire. Set my heart afire.
Podkładki różnego typu, a tutaj już zupełnie inne akcesoria gdzieś tam do kuchni. Na przykład, o, widzicie, takie rzeczy. O, i jakieś termosiki też można dostać, jakieś bidony. No naprawdę tego jest tak dużo. Ja oczywiście Wam pokazuję fajne rzeczy, o takie jak na przykład tutaj, to jest fajne, na herbatę. Na herbatę w takich saszetkach można sobie poukładać i też to ładnie, bardzo ładnie wygląda. Oczywiście ja jak najwięcej, jak najwięcej chcę Wam pokazać tego wszystkiego, żebyście wiedziały co i jak. No i nie wiem, powiem Wam, nie wiem, czy ten Kik akurat jest duży, czy mały, czy średni. Nie mam porównania w tych kikach, bo tak jak Wam już wspominałam, byłam wiele, wiele lat temu właśnie w Kik, no i ten asortyment wtedy jeszcze nie był tak aż bardzo rozbudowany. No więc Wy możecie mi powiedzieć, czy ten Kik, w którym właśnie jestem, to jest duży czy mały, bo Wy może bardziej się orientujecie. Teraz sztuczne kwiaty. Nie lubię, nie lubię, MUCKWA nie lubi sztucznych kwiatów, ale no, jeżeli ktoś lubi, to też pokazuję dla Was tutaj, że można. Można coś takiego sobie zakupić, jeżeli ktoś właśnie no, preferuje takie kwiaty.
Lampka, taka w formie globusu, 70 zł, 70 zł, ale bardzo fajnie też wyglądała, więc no, można sobie kupić.
While you and me,
Głowa lwa. <laughs> Pozostawiam bez komentarza.
I'm waiting and always hesitate.
Świeczki, jakieś tinty, tutaj donice i taka duża, fajna donica. Tą donicę często widujemy w rozmaitych sklepach ogrodniczych. Cena jej 70 zł. Czy dużo, czy mało? No ja Wam powiem, że ja widziałam o wiele drożej właśnie tego typu donice. Także ta cena jeszcze tutaj jest taka akceptowalna, myślę. Przystanęłam też tutaj, bo bardzo spodobał mi się ten słoń, no i szukałam tutaj dla Was ceny, no bo wiadomo, pokazuję coś, to no też chciałabym Wam pokazać tą cenę. No i dlatego też, no tutaj jest mi nieporęcznie, ale sobie staram się jak mogę, jak widzicie, tu nie dało się odłożyć, to odłożyłam na dół na chwilkę, żeby szukać przy tym drugim słoniu właśnie ceny.
Secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation.
Mamy to, słuchajcie, mamy to 60 zł. Także jeżeli chodzi o tą figurkę słonia, tak, to 60 zł, ale myślę, że no fajnie, bardzo ładnie to wygląda.
This bittersweet heat is suffocating.
No i tak powoli, wiecie, już tutaj kierowałam się do wyjścia, ale jeszcze zerknęłam na stroje kąpielowe i właśnie to było fajne w tych strojach kąpielowych, że one były w dużych rozmiarach. A ja wiem, dziewczyny, że Wy poszukujecie, dziewczyny, które mają większy właśnie biust, poszukują stroi kąpielowych właśnie w większym rozmiarze, więc tutaj w Kik takowe były, bo w sieciówkach te staniczki zazwyczaj są bardzo malutkie, natomiast tutaj były, no, okazałe. Także dziewczyny z biustami ładnymi, dużymi, to tutaj na pewno Kik znajdziecie coś dla siebie. No ja tutaj też patrzyłam na taką mniejszą też rozmiarówkę. Bardzo ładne, fajne te stroje kąpielowe. No nie ma co tak się, wiecie, przyczepiać zbytnio do nich, że coś nie tak z nimi. Także myślę, że też tutaj byśmy dla siebie coś tam wyszukały.
Connect the dots straight to the start of
No taki kolorek pomarańczowy. Też super to wygląda, wiemy o tym doskonale dziewczyny, że do takiego opalonego ciała, więc rewelacja. No dobra, ja tymczasem, jak widzicie, wychodzę i my już będziemy widzieli się na zewnątrz we wnioskach końcowych.
Było bardzo ciekawie. Muszę Wam przyznać się, że nie spodziewałam się, że będzie tam aż tak szeroki asortyment. Także myślę, że to nie będzie nasza ostatnia wizyta w tym oto sklepie, że za jakiś czas możemy się również tutaj pojawić. No dobra, ja tymczasem się z Wami żegnam, tulę Was bardzo mocno. Buziaki wielkie, ale wiatr wieje. <laughs> Pomoże. Buziaki wielkie. Pa, pa.